Cześć! W sumie ostatnio byłem na filmie z dziewczyną tylko dlatego, że nie powiedziałem jej, ile trwa, bo 176 minut na film to jednak troszkę za dużo, jak na kino. Intro! Mowa tu oczywiście o filmie Batman, tym nowym Batmanie z Robertem Pattinsonem. Myślę, że ja, jak i wielu, kiedy dowiedziało się, że Robert Pattinson będzie Batmanem, klepnęło się kurwa w łeb. Powiedział, co tu się odpierdala? Edward, Edward, to nie dla ciebie.
Beautiful. This is the skin of a killer, Bill.
Ale myślę, że z rolami Batmana jest tak zawsze. Pamiętacie, jak Batmanem zostawał Ben Affleck? Jezus, Jezus, przecież było to samo. Ben Affleck Batmanem? Pojebało? Nie wiem, czy przy Christianie Bale'u było aż taki problem, ale pewnie jak ktoś widział go w Mechaniku i się dowiedział, że będzie Batmanem, też pomyślał sobie, kurwa, że chłop kurwa waży 5 kilo. A tu w sumie tak naprawdę według mnie wszyscy stanęli na wysokości zadania. No i właśnie. No i co z tym Batmanem? W ogóle problem jest taki, że DC, mam wrażenie, że ugrzęzło. Stoją w miejscu. Nie? Marvel się rozwija jak koronawirus po prostu. Wszędzie jest. Znaczy nie licząc czasów wojny, bo teraz już nie ma koronawirusa, ale wcześniej był wszędzie. Seriale, filmy, wiele filmów. Każdy w miarę ciekawy. I DC, który kurwa wymienia tych swoich... Bo to tak jakby, nie wiem, w ciągu 3 filmów o Iron Manie i Avengersach, a postać Tony'ego Starka była grana, nie wiem, przez 4 aktorów. To trochę tak robi DC, nie? No jak tu zbudować taką więź? No i w ogóle też nie wiem, co teraz burzy z uniwersum DC. No bo co, był Ben Affleck Batmanem, powstała Liga Sprawiedliwości, Justice League, no i co? I teraz kurwa wymieniamy go na Pattinsona i będzie, o, jakby nigdy nie, to jakoś tak inaczej wyglądasz, ale w sumie w tej masce to cię nie poznamy. Nie wiem. W sensie oczywiście wiele razy było wymieniani aktorzy, nawet Marvela, jak Hulk, ale nie wiem, no trochę... W sensie ten Batman nowy jest dobry, ale jest dobry jako samodzielny film. Nie widzę w nim nic, co budowałoby jakieś uniwersum DC. Jest po prostu fajnym, dobrze zrobionym filmem z postaciami, które mają sens. I teraz może trochę o postaciach. Bruce Wayne, czyli Robert Pattinson, czyli najbardziej taka podważana postać, daje radę, ale jest jedno małe ale mam. Mamy tutaj znacznie więcej Batmana niż Bruce'a Wayne'a. I o ile Pattinson podoba mi się w roli Batmana, jest brutalny, dobrze wygląda, daje radę, to w roli Bruce'a Wayne'a mi się nie podoba. W sensie wygląda jakieś emo, które się zestarzało do 30 i nie zmieniło swojego stylu. Jest taki, nie wiem, no tam jest, że on się nie interesują go pieniądze, ale nie zachowuje się trochę tak jak koleś, który ma hajs. No oczywiście ma inne motywacje, ale przez to według mnie nie jest taki charyzmatyczny i tak się dziwnie trochę na niego patrzy. To jest właśnie taka różnica, że tutaj nazywałem go takim książątkiem Gotham, kiedy na Bale'a jako Bruce'a Wayne'a mówiono książę Gotham. I to jest takie trochę rozgraniczenie, że on tutaj jest takim no, dzieciakiem trochę, w sensie no, po 30, ale jednak. No i jedziemy dalej. Dobra, okej, ten Pattinson jest okej, póki nie jest tym Bruce'em Wayne'em, a jest nim rzadko w sumie. Co też jest spowodowane tym, że film idzie w stronę takiego filmu noir, takiego detektywistycznego, gdzie normalnie jakby gdzieś była sytuacja typu morderstwa i przyszedłby Bruce Wayne, że w sumie on jakby nie przyszedłby, bo no ale dobra, jakby w momentach, kiedy normalnie byśmy widzieli Bruce'a Wayne'a, tutaj widzimy Batmana, który chodzi normalnie z policjantami, jakby był detektywem i wszyscy na niego patrzą, przesuń się, To jest takie, okej, no też mieliśmy The Dark Knight sytuację, jak on tam Jokera przesłuchiwał, więc też była jakaś interakcja z policjantami, no. Tutaj jest jej więcej, zdecydowanie. Dobra, kobieta kot, Zoe Kravitz. I tak, i nie. W sensie, ja i tak jestem team Michelle Pfeiffer i nikt mi nie powie, że zrobię kiedyś lepszą kobietę kot niż ona. Zoe Kravitz wypada w miarę okej. No jest między nią a Batmanem jakaś tam chemia. Kotki ma... Strój jest taki, powiedzmy, no ona ma seksowne ciało, więc dobrze w nim wypada. Ale czy ten sam strój jest aż taki fajny? Powiedzmy. Potem mamy Jamesa Gordona, który ma tutaj o dziwo zadziwiająco dużą rolę. Naprawdę dużą rolę. Gra go Jeffrey Wright.
I według mnie Gary Oldman był lepszy. W sensie problem z Jeffreyem Wrightem jest taki, że według mnie trochę jest za mała chemia taka między nim a Batmanem, ze względu na to, że jest duża różnica w wieku między nimi. Ile on ma? Pewnie po 60, nie? Nie, 56 jeszcze. Nie, wydaje mi się, że mogliby dać kogoś troszkę młodszego na Jeffrey'a Wrighta i miałby to lepszą interakcję z Pattinsonem. Potem mamy Pingwina, którego gra Colin Farrell. Jeśli nie wiecie, że to Colin Farrell, to poza oczami to raczej go nie rozpoznacie. Ciekawa rola. Mi się ogólnie ten Pingwin w miarę podobał. No i mamy człowieka z zagadki granego przez Paula Dano, gdzie bardzo mało z Was będzie go kojarzyć. Ja go kojarzę na pewno z filmów takich jak Labirynt i Dziewczyna z sąsiedztwa.
Hell yeah, we'll use you. Baby, I'll do things to you I wouldn't do to a farm animal.
What the fuck did you just say?
Honey, these guys are directors and they want to use me.
Use you?
Guys.
Jeden z moich ulubionych filmów tam jakiegoś młodzieńczych lat. I jest zaskakująco dobry. I jest zaskakująco dobry. Nie wiem, mam wrażenie, że mi się podobał w tej roli nawet tak jak Heath Ledger jako Joker. Myślę, że zrobił jakiś tam swój styl. <laughs> Jest takim, wiecie, takim herelawym w pewien sposób streamerem, który po prostu charyzmą, jakimiś tam pomysłami potrafi mocno namieszać, co jest zawsze fajnym przeciwnikiem, taka osoba. No i tyle powiedzmy z tej głównych. Jeszcze mamy tego Andy Serkisa jako Alfreda, który ma małą rolę, aczkolwiek powiedzmy, że się w miarę sprawdza. Ma taką jedną dość rozczulającą scenę z Batmanem. Jest okej, jest okej. Choć wolałem jednak Alfreda od Nolana. Gotham. Teraz porozmawiamy trochę o Gotham, które jest niezłe. Gotham wygląda jak takie miasto, nie wiem, z 1990 roku gdzieś. Taki trochę Nowy Jork, mroczny, deszczowy, tam cały czas pada. Jaki oni tam mają klimat w ogóle? Równikowy? I jest mroczny, zdecydowanie. Tak, to mi się podoba. No, wiem, że filmy o Batmanie chcemy, żeby były mroczne i ten pod tym względem zdecydowanie taki jest. Teraz jeszcze można nawiązać na pewno do gadżetów Batmana, no bo wiadomo, Batman bez Batmobilu no to nie jest Batman. I o ile... Znaczy tu Batman ma jakieś przerobione, nie wiem, to jakiś, wygląda jak jakiś Chevrolet po prostu przerobiony, żeby miał z 1000 koni, jakiś dobry pancerz. I to auto prezentuje się nieźle. Według mnie prezentuje się nawet lepiej niż te Batmobile od Tima Burtona.
Jest taki no realistyczny, prawda? Natomiast i tak myślę, że bardziej podobał mi się Tumbler, czyli Batmobil z filmów Nolana, ponieważ to była taka maszyna wojskowa i przerobiona na Batmobil po prostu wyglądała genialnie. Natomiast tutaj mamy takie no w sumie bardziej zwykłe auto, po prostu przerobione na jakiś opancerzony samochód z dobrym silnikiem. Co jest takie, powiedzmy, z jednej strony, bo jakby fajnie jest w Batmanie, jak jest taki realny. I okej, no tutaj mamy motyw, że o, Wayne ma tyle hajsu, to sobie może stuningować auto, no i spoko, no jak najbardziej bez problemu można by zrobić takie auto. Natomiast te auto, które jest u Nolana, jakbyśmy je dostali tak bez kontekstu, to byśmy powiedzieli trochę przegięcie, ale znowu dostaliśmy kontekst, czyli dostaliśmy tą całą historię, że to po prostu Wayne Enterprise, tam Corporation miało właśnie dział militarny i w tym dziale militarnym zrobili ten auto do konkretnych zadań i on po prostu sobie wziął to auto z tego. No i w sumie wtedy to okej, no pasuje, nie? A poza tym to praktycznie jakimiś tam do strzelania harpunami, no to Batman nie ma jakichś tam specjalnych gadżetów. Dobry pancerz, jakiś nóż, który jest jednocześnie z tym znakiem nietoperza. No okej. No, na pewno na plus jest to, że nie dostajemy znowu historii, że zabijają Wayne'owi rodziców. I na pewno na plus jest ten motyw detektywistyczny, bo jest to coś nowego. Tam były jakieś scenki, gdzie Batman trochę udawał detektywa, ale tutaj mamy naprawdę mocny nacisk na to. I to jest jakby najbardziej rewolucyjny pomysł względem poprzednich Batmanów, że tutaj Batman faktycznie zachowuje się jak detektyw. I w sumie przez policję jest traktowany jak detektyw. Co jest bardzo ciekawym pomysłem, szczególnie kiedy jego przeciwnikiem jest człowiek zagadka, który po prostu nawala jakimiś różnymi zagadkami, rebusami, co jest bardzo dobrze wpisuje się w ten motyw. Gdyby na przykład przeciwnikiem był Joker, jak zawsze, no to uważam, że ten motyw detektywa byłby dużo cięższy do zrobienia w pewien sposób tak fajnie. W ogóle ten film momentami przypomina mi film 7 i klimatem, i właśnie tym takim podejściem do kolejnych mordowanych ludzi przez człowieka zagadkę. Więc jeśli chodzi o mnie, to no naprawdę dobrze oceniam ten film. Momentami może był troszkę za długi, szczególnie sama końcówka. Myślę, że 2/3 filmu było znacznie lepsze niż ta ostatnia część, może nawet 3/4. Jednak całość oceniam naprawdę bardzo dobrze. Jest to lepszy Batman niż, nie wiem, Batman vs Superman. I naprawdę, no, jest potencjał na to, że tutaj chcą już zrobić trylogię. I fajnie, jak ją zrobią. Tylko właśnie, jak to się wpisze w uniwersum DC.
A według mnie nie bardzo się wpisuje. I to jest problem DC, ale nie jest to problem samego Batmana. Więc zobaczymy, jak będzie. Ja myślę, że tutaj dam nawet 9 na 10, bo jako kino superbohaterskie jest dość innowacyjne. Widzę, że hajsu też zarabia sporo, nawet przy wojnie i koronawirusie. Więc o dwie kolejne części myślę, że nie mamy co się martwić, tylko teraz, no, jak to powiążą. Tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że w jakiś tam sposób rzuciłem Wam światło na to, że jednak warto iść do kina i naprawdę było dużo ludzi w kinie, a byłem jeszcze na sali IMAX, więc film naprawdę się fajnie prezentuje. Sceny walki się dobrze prezentują. Pościg, który jest między Batmanem a Pingwinem, też zajebiście się prezentuje. No, pościg jest, trzeba powiedzieć, świetny. Trochę nawet chyba przypominał mi jeden pościg z gry, więc idźcie do kina, przekonajcie się, że faktycznie Pattinson dał radę. No i miłej zabawy. Do następnej recenzji. Trzymajcie się.